Twoja cześć, chwała, nasz wieczny Panie. Gdy wyrusza procesja na Boże Ciało, rozlega się wśród ulic miasta albo pośród wiejskich dróg ta staropolska pieśń. W tych dniach ten hymn wspaniały rozbrzmiewa jeszcze mocniej na całym szlaku Eucharystycznego Kongresu w Polsce. Dzisiaj w Gdańsku. Co jest Twoją chwałą, Chryste? Czemu towarzyszy cześć Kościoła z pokolenia na pokolenie? Twoją chwałą jest to, żeś się darował, żeś się darował nam nic niegodnym, że Ty, niewysłowiony, niezgłębiony Bóg, który mieszkasz w światłości nieprzystępnej, stałeś się tak straszliwie przystępny. I nie tylko to. Ty, który umilowawszy wszystkich, co byli na świecie, do końca ich umilowałeś, stałeś się po wszystkie czasy Eucharystią, ofiarą i pokarmem Twojego Kościoła. To jest Twoją chwałą, Chryste. To jest Twoją chwałą, Boże, którego imię brzmi miłość. To jest Twoją chwałą, nasz wieczny Panie. Dzisiaj na drodze mojej pielgrzymki po ziemi ojczystej, która równocześnie jest drogą Kongresu Eucharystycznego. Witam i pozdrawiam Gdańsk.
Witam w nim to wszystko, czym był dla nas na różnych etapach dziejowej przeszłości i to, czym stał się w latach ostatnich. Upamiętniają to symboliczne krzyże obok stoczni i napis: Pan da siłę swojemu ludowi, Pan da swojemu ludowi błogosławieństwo w pokoju. Gdańsk, miasto ludzi morza, miasto ludzi pracy, wielkiej pracy. Witam miasto i środowisko, w którym zrodziła się na nowo potrzeba odnowy człowieka przez pracę, wyzwolenia człowieka przez pracę. Praca ludzka. Jeszcze raz wyrażam radość, że mogę na tym etapie Kongresu Eucharystycznego być z wami w Gdańsku. W tym mieście bowiem, a równocześnie na całym Wybrzeżu Bałtyckim oraz w innych środowiskach pracy w Polsce, podjęto ogromny wysiłek zmierzający do tego, by ludzkiej pracy przywrócić jej pełny wymiar osobowy i społeczny. Wysiłek ten stanowi w dziejach pracy nad pracą, jak się wyraził współczesny polski myśliciel, stanowi doniosły etap, nie tylko z polskiego punktu widzenia. Jest to etap ważny dla różnych środowisk, dla różnych rejonów współczesnego świata. Winnica jest warsztatem pracy, typowym dla kraju, w którym Jezus nauczał.
A chociaż warsztat ten może się słusznie wydać bardzo skromnym wobec tego, czym są współczesne warsztaty pracy przemysłowej, choćby takie jak Stocznia Gdańska, to jednak <clears throat> znajdujemy się z pewnością na linii odwiecznej analogii. Gospodarz mówi do robotników: idźcie do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. A zatem umowa o pracę, a równocześnie sprawa słusznego wynagrodzenia, czyli sprawiedliwej zapłaty za pracę. Wokół tej odwiecznej sprawy narastają z pokolenia na pokolenie dzieje sprawiedliwości i niesprawiedliwości w stosunkach wzajemnych między pracodawcą a pracownikiem. Narasta <clears throat> jeden z centralnych rozdziałów kwestii społecznych. Praca bowiem leży w samym centrum tej doniosłej kwestii. Prawda, że za pracę trzeba zapłacić, ale to jeszcze nie wszystko. Praca to znaczy człowiek. Człowiek pracujący. Jeśli więc chodzi o sprawiedliwy stosunek pomiędzy pracą a płacą, to nie można go nigdy dostatecznie określić, jeśli się nie wyjdzie od człowieka jako podmiotu pracy. Praca nie może być traktowana nigdy i nigdzie jako towar, bo człowiek nie może być dla człowieka towarem, ale musi być podmiotem. Pracę wchodzi on poprzez całe swoje człowieczeństwo i całą swą podmiotowość. Praca otwiera w życiu społecznym cały wymiar podmiotowości człowieka, a także podmiotowości społeczeństwa złożonego z ludzi pracujących. Trzeba zatem widzieć wszystkie prawa człowieka w związku z jego pracą i wszystkim czynić zadość.
Za pracę ludzką trzeba zapłacić. I równocześnie na pracę człowieka nie sposób odpowiedzieć samą zapłatą. Przecież jako osoba jest on nie tylko wykonawcą, lecz jest współtwórcą dzieła, które powstaje na warsztacie pracy. Ma zatem prawo do stanowienia również o tym warsztacie. Ma prawo do pracowniczej samorządności, czego wyrazem są między innymi związki zawodowe, niezależne i samorządne, jak podkreślano właśnie tu w Gdańsku. Umowy gdańskie pozostaną w dziejach Polski wyrazem tej właśnie narastającej świadomości ludzi pracy odnośnie do całego ładu społeczno-moralnego na polskiej ziemi. Sięgają one swą genezą do tragicznego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i pozostają wciąż zadaniem do spełnienia. Przejdźmy jeszcze do drugiego czytania dzisiejszej liturgii.
Jeden drugiego brzemiona ności, pisze święty Paweł do Galatów. A słowa te mają wielką nośność. Jeden drugiego. Człowiek nie jest sam. Żyje z drugimi, przez drugich, dla drugich. Cała ludzka egzystencja ma właściwy sobie wymiar wspólnotowy i wymiar społeczny. Ten wymiar nie może oznaczać redukcji osoby ludzkiej, jej talentów, jej możliwości, jej zadań. Właśnie z punktu widzenia wspólnoty społecznej musi być dość przestrzeni dla każdego. Jednym z ważnych zadań państwa jest stwarzanie tej przestrzeni, tak, aby każdy mógł przez pracę rozwinąć siebie, swoją osobowość i swoje powołanie. Ten osobowy rozwój, ta przestrzeń osoby w życiu społecznym jest równocześnie warunkiem dobra wspólnego. Jeśli człowiekowi odbiera się te możliwości, jeśli organizacja życia zbiorowego zakłada zbyt ciasne ramy dla ludzkich możliwości i ludzkich inicjatyw, nawet gdyby to następowało w imię jakiejś motywacji społecznej, jest niestety przeciw społeczeństwu, przeciw jego dobru, przeciw dobru wspólnemu. Jeden drugiego brzemiona ności. To zwięzłe zdanie apostoła jest inspiracją dla międzyludzkiej i społecznej solidarności. Solidarność to znaczy jeden i drugi. A skoro brzemię, to brzemię niesione razem, we wspólnocie. A więc nigdy jeden przeciw drugiemu. Jedni przeciw drugim.
Powtórzę, żeby się nam wątek nie zgubił. A więc nigdy jeden przeciw drugiemu, jedni przeciw drugim. I nigdy brzemię dźwigane przez człowieka samotnie, bez pomocy drugich. Nie może być walka silniejsza od solidarności. Właśnie chcę o tym mówić, więc, więc po, pozwólcie się wypowiedzieć papieżowi. Skoro chcę mówić o was, a także w pewnym sensie za was.
Bogu dzięki jeszcze żyję i chcę mówić dalej. Więc pozwólcie. Nie może być program walki ponad programem solidarności. Inaczej rosną zbyt ciężkie brzemiona i rozkład tych brzemion narasta w sposób nieproporcjonalny. Gorzej jeszcze, gdy się mówi naprzód walka, choćby w znaczeniu walki klas, to bardzo łatwo drugi czy drudzy pozostają na polu społecznym przede wszystkim jako wrogowie, jako ci, których trzeba zwalczać, których trzeba zniszczyć, nie jako ci, z którymi trzeba szukać porozumienia, z którymi wspólnie należy obmyślać, jak dźwigać brzemiona. Jeden drugiego brzemiona nosić. Drodzy bracia i siostry, ze stoczni, z portów, z wszystkich gdańskich zakładów pracy i nie tylko stąd, z różnych stron Polski. Drodzy bracia i siostry, ludzie pracy, środowiska pracy na całym świecie, dziękuję wam, żeście podjęli tę trudną pracę nad pracą, żeście podjęli tę szlachetną walkę, zmaganie się o godność ludzkiej pracy. Kościół dziękuję wam za to, żeście ją podjęli w obliczu Chrystusa i Jego Matki.
Dziwiono się na różnych miejscach, że tak może być, że istnieje więź pomiędzy światem pracy a krzyżem Chrystusa, że istnieje więź pomiędzy pracą ludzką a mszą świętą, ofiarą Chrystusa. Zdziwienie, ale także podziw i szacunek budził widok polskich robotników spowiadających się, przystępujących do Komunii Świętej na terenie zakładu pracy. Różni się dziwili. Może nie tylko. Może równocześnie odkrywali. Odkrywali zapomniany wymiar całej kwestii społecznej i w ogóle ludzkiej egzystencji. Praca i Chrystus. Praca i Eucharystia. A jednak tak tutaj było. I słusznie. Czyż nie mówimy codziennie, zbliżając się do ołtarza: błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, błogosławiony za ten chleb, dar Stworzyciela, a zarazem owoc pracy ludzkich rąk, błogosławiony za ten winny napój. W każdą mszę świętą ofiara Chrystusa, ofiara naszego odkupienia, wchodzi owoc ludzkiej pracy, wszelkiej ludzkiej pracy. Chleb jest tego syntetycznym wyrazem i wino również. Codziennie ludzka praca wpisuje się w Eucharystię, w sakrament naszego odkupienia, wielką tajemnicę wiary. Codziennie na tylu miejscach ziemi przed pracą ludzką otwierają się boskie perspektywy. Ten chleb stanie się dla nas pokarmem zbawienia, wino napojem duchowym. Na koniec jeszcze należy wyjaśnić tajemnicę gospodarza z dzisiejszej Ewangelii.
Przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Chcę też temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Bóg mówi do człowieka w winnicy swoich odwiecznych i ostatecznych przeznaczeń. Dlaczego chcesz mnie ograniczyć miarami swojej tylko sprawiedliwości? Ład sprawiedliwości jest podstawowy, ale nie ostateczny. W Królestwie Bożym sprawiedliwość jest dopełniona, jest przewyższona miłością. Jest to miłość przygarniająca człowieka, podnosząca go, nawet choćby był marnotrawnym synem. Nie ma pełnej sprawiedliwości bez miłości. Dlaczego chcesz mnie przymierzać do twoich ludzkich miar? Pozwól mi być darem. Wszak jestem Stworzycielem. Wszystko, co istnieje, jest dziełem, wyrazem podstawowego obdarowania. Pozwól mi być darem. Miłość jest większa niż wszystko, co ty, człowieku, możesz pomyśleć. Miłość pozwoliła Ojcu posłać Syna na świat, ażeby nikt z nas nie zginął. Natomiast Syn zginął na krzyżu, dał życie i zmartwychwstał. Do końca umiłował. Pozwól mi wreszcie być Eucharystią. Niech ta miłość, którą Syn do końca umiłował, trwa. Niech idzie poprzez dzieje człowieka jako sakrament. Niech będzie pokarmem i napojem ludzkich serc.
Tak mówi ten gospodarz z dzisiejszej Ewangelii. Nie patrz złym okiem na to, że ja jestem dobry. Przyjmij Boga, który jest miłością. Czerp z tej miłości duchową siłę do pracy, do pracy nad sobą, do solidarności. Twoja cześć, chwała, nasz wieczny Panie, po wieczny czas, po wszystkie czas. Amen.